Nowoczesna Szkoła Samochodowa. Serdecznie Was zapraszamy. To jest oferta skierowana dla tych, którzy nie mają dzisiaj technicznego wykształcenia, średniego wykształcenia w kierunku zawodu mechanik samochodowy, a chcieliby takie uprawnienia zdobyć, chociażby po to, by móc ubiegać się o uprawnienia diagnosty samochodowego. Będziemy kształcili hybrydowo. Większość, zdecydowana większość zajęć odbywać się będzie online. Cała, cała procedura, cała szkoła trwa około osiemnastu miesięcy. W międzyczasie należy zdobyć, zrealizować praktyki zawodowe, ale możecie to zrobić w każdym warsztacie w Polsce, na przykład w tym, w którym dzisiaj pracujecie, więc to nie będzie powodowało na pewno żadnych problemów. Mówimy tutaj przy naszej szkole zawodowej, gdzie będziemy spotykali się regularnie na zajęciach z ekspertami, z nauczycielami o dwóch kwalifikacjach M O T zero sześć, organizacja i prowadzenie procesu obsługi pojazdów samochodowych oraz M O T zero pięć, obsługa, diagnozowanie i naprawa pojazdów samochodowych. Serdecznie Was zapraszamy. My jako Nowoczesny Warsztat, jako portal warsztat kropka p l jesteśmy współorganizatorem tej szkoły. Zajęcia ruszają na początku października. Jak będzie wyglądała nauka? O tym porozmawiamy z ekspertem Polskiej Izby Motoryzacji, autorem podstaw programowych, diagnostą, nauczycielem przedmiotów zawodowych, także nauczycielem naszej szkoły, Arturem Kowalskim. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry Państwu.
Jak będzie wyglądała nauka w nowoczesnej szkole samochodowej?
To znaczy forma jest z góry już jest opracowana przez ministerstwo. Chodzi o, o formę, która nazywa się kwalifikacyjne kursy zawodowe. I, i tu raczej te, te ramy są określone, że to będzie, będzie, to będzie w większości prasa online, a właściwie trzy czwarte prasy będzie on, online. Zajęcia będą odbywały się w godzinach wieczorowych. Będą to krótkie, krótkie zajęcia typowo teoretyczne, wprowadzające w zawód. No i forma dostosowana, oprócz tego będzie to wszystko streamingowane, będzie to nagrywane, będzie to się pojawiało na platformie, jest dostępne do platformy. A każda forma, która będzie już nagrywana, będzie jeszcze później dostępna po czasie dla, dla wszystkich słuchaczy naszego kursu. Zajęcia <laughs> to są oczywiście związane są z dwoma kwalifikacjami. Pierwsza to jest oczywiście w zawodzie mechanik pojazdów samochodowych, kwalifikacja wyodrębniona w zawodzie M O T pięć, obsługa, diagnozowanie oraz naprawa pojazdów samochodowych. Ja myślę, że wszyscy słuchacze wiedzą, z czym to się wiąże. To jest wykonywanie oczywiście przeglądów podzespołów i zespołów stosowanych w pojazdach, diagnoza i oczywiście tradycyjne to, co jest właściwie kwintesencją zawodu, naprawa pojazdów samochodowych. I wszystko z tym związane. To wszystkie ramy są określone w podstawie programowej dla, dla, dla danego zawodu.
A drugą kwalifikację, jakby pan jeszcze mógł króciutko omówić?
A druga kwalifikacja M O T sześć to jest diagnozowanie pojazdów, to jest ta kwalifikacja technikalna, która, która jest Po kwalifikacji M O T pięć no, to opiera się właściwie tylko na diagnozowanie pojazdów. Wiem o tym dobrze, że ta druga kwalifikacja w, w swojej idei jest to, jest to przygotowanie do, do prowadzenia małych zespołów, czytaj, czytaj jako brygadzista i, i te wszystkie czynności, które związane są z diagnozowaniem, one są tak naprawdę oparte dzisiaj, bo sam jestem autorem między innymi tej podstawy, o czynności typowo diagnostyczne, które potrzebne są, żeby, żeby w przyszłości naprawić pojazd, a diagnozowanie jest podstawą, podstawą wszystkich prac. To tak, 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 tak to w tej podstawie jest skonstruowane.
Mhm. Jasne. Te dwie kwalifikacje plus wykształcenie średnie zdobyte wcześniej dają jaki tytuł i co otwierające, jakie możliwości?
No, technika pojazdów samochodowych to jest najważniejszy tytuł, który otwiera bramy do tego, żeby być diagnostą samochodowym. Także to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz, ale musimy jedną rzecz ważną dodać. Nie ukończenie kursu, tylko zdanie <laughs> egzaminu zawodowego zewnętrznego. To jest najważniejsza rzecz i my będziemy przygotowywać do, do, właśnie do egzaminu. Dzisiaj już trochę łatwiej jest z tymi egzaminami, bo mamy już te zadania, przynajmniej egzaminacyjne, w miarę, miarę jawne. Mówimy o praktycznej, teoretycznej jeszcze nie. Wiadomo, że egzamin będzie w formie elektronicznej, czterdzieści pytań, sześćdziesiąt minut, także te formy wszyscy na, na naszych pierwszych spotkaniach się dowiedzą, a, a tak jak powiedziałem, najważniejsze to jest zdać egzamin zawodowy na egzaminie zewnętrznym organizowanym przez okręgowe komisje egzaminacyjne.
No to na koniec jeszcze chcę zapytać, czy ten egzamin będzie trudny?
Ja myślę, że dla wszystkich, którzy mają doświadczenie, na pewno nie. Na pewno nie. Sam jestem recenzentem i właśnie w Centralnej Komisji zwracam uwagę na te szczegóły, które są typowo praktyczne, oparte na praktyce i, i wiadomo, że poprzednie zagadnienia, które pojawiały się, no, były, były różne, ale one zostały w tym roku przez Krajowy Zespół zmodyfikowane i, i dzisiaj już naprawdę są na, na poziomie podstawowym i prostym, tak można powiedzieć, bo wiadomo, że Polska Rama Kwalifikacji określa, że poziom wykształcenia mechanik pojazdu to są właśnie czynności proste, podstawowe i myślę, że takie, takowe są te pytania i, i intuicyjne. Ja myślę, że, że po zapoznaniu się z tymi egzaminami poprzednimi, myślę, że nikt się nie przestraszy. Jest to, jest to wiedza, bym powiedział, podstawowa, tak powiem.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Zapraszamy. Zostało jeszcze kilka dni. Zdążycie zapisać się do naszej szkoły serdecznie. Zapraszamy i do zobaczenia na zajęciach lekcyjnych online.
Zapraszamy.